I prosimy o zaprezentowanie matematyki w waszym hobby.
Matematyka w moim hobby tańcu jest niewątpliwie bardzo ważna, bo bez niej nie mogłabym obliczyć, jaka rytmika jest w układzie, nie mogłabym ułożyć poszczególnych kroków i nie wiedziałabym, na ile liczyć te kroki.
Tak, matematyka w moim hobby jak jest programowanie i pisanie stron internetowych. Po pierwsze, są cyframi, liczbami są oznaczone wszystkie kolory, których używa się do pisania stron internetowych. Tak samo wiersz polecenia, czyli na przykład wypunktowanie na stronie, ustawienie loga, pasków wszystkich. Programowanie, ogólnie całe programowanie jest oparte na strukturze liczbowej. No.
Tyle. Michał?
Moje hobby to gry komputerowe, na przykład obliczanie rankingu, ewentualnych taktyk między drużyną, kolegami. No i to wszystko.
Dziękujemy.